Przeszło dwie głębokie próby reformy. Intencje tej reformy były zdecydowanie pozytywne. Chodziło z jednej strony o dostosowanie systemu szkolnictwa wyższego do wymogów systemu bolońskiego, z drugiej zaś strony chodziło o wypracowanie obiektywnych kryteriów oceny zarówno działalności naukowej, jak i działalności dydaktycznej, umożliwiającej wzrost konkurencyjności pomiędzy uczelniami. Gorzej jest, jeżeli chodzi o efekty. Najpierw powiem o tej podstawowej przyczynie czegoś, co na końcu będę musiał określić niestety jako fiasko dotychczasowych reform. Tą podstawową przyczyną był arbitralny sposób wprowadzania zmian. Podstawą do tych reform był raport przygotowany przez jedną z międzynarodowych firm doradczych. Natomiast zarówno treść tego raportu, jak i przede wszystkim treść, zakres wprowadzanych później reform były zupełnie niekonsultowane ze środowiskiem akademickim. Takim skrajnym przykładem pewnego autorytaryzmu w przeprowadzaniu czy w stosunku ówczesnego resortu do uczelni i do zasady konstytucyjnej zasady autonomii uczelni był oczywiście przypadek kontroli, którą próbowano skierować do Uniwersytetu Jagiellońskiego, kontroli dotyczącej pracy magisterskiej Pawła Zyziaka. Zresztą chcę powiedzieć, że w tym gabinecie tutaj za naszymi plecami byłem uczestnikiem rozmowy, podczas której pan premier Tusk nakazał wycofanie tej skandalicznej decyzji. Chcę też powiedzieć gwoli sprawiedliwości, że ten autorytarny styl wprowadzania zmian w szkolnictwie wyższym ustał w momencie objęcia urzędu ministra nauki i szkolnictwa wyższego przez panią profesor Lenę Kolarską-Bobińską. Problem polegał na tym, że w tym momencie wszystkie rozstrzygnięcia legislacyjne były już praktycznie, przynajmniej co do zasadniczych kierunków, gotowe. Tymczasem treść tych rozstrzygnięć jaskrawo rozmija się z potrzebami polskich uczelni i polskiej nauki. Myślę, że ponad podziałami partyjnymi. Wszyscy Państwo słyszeliście, rozmawiając z profesorami, z adiunktami, z pracownikami administracji uczelni, takie określenie jak jarzmo biurokratyczne. Polskie uczelnie uginają się pod jarzmem przeregulowania. W tej chwili Finalizujemy próbę zdjęcia z uczelni tego ogromnego ciężaru kompletnie nikomu niepotrzebnych obowiązków administracyjnych. I chcę powiedzieć, bo wiem, że część z Państwa ma skłonność do traktowania tego audytu w kategoriach jakiegoś rewanżu politycznego, w kategoriach porachunków międzypartyjnych. Chcę Państwu powiedzieć, że w tym działaniu deregulacyjnym jestem wspierany nie tylko przez posłów Prawa i Sprawiedliwości, ale że tak samo te działania popierane są przez posłów Platformy czy posłów Nowoczesnej, a także przez senatora Polskiego Stronnictwa Ludowego. Dodatkowym problemem tych zmian było i tempo ich wprowadzania, skutkujące gigantycznym chaosem. Ustawa o szkolnictwie wyższym podlegała tylu nowelizacjom, że dzisiaj w wielu punktach jest po prostu kompletnie nieczytelna. W środowisku akademickim panuje powszechny konsens, znowu ponad jakimikolwiek podziałami politycznymi czy ideowymi. Panuje pełny konsens co do tego, że potrzebna jest nowa ustawa. Są pewne zobiektywizowane mierniki efektów zmian, o których mówię. Co się stało w tym czasie, jeżeli chodzi o rankingi poziomu poszczególnych uczelni? Czy polskie uczelnie wspinają się w tym rankingu, czy obniżają? Wszyscy wiemy, że najlepsza polska uczelnia w rankingu szanghajskim jest w czwartej setce, a niestety z roku na rok ta pozycja się obniża. Wszyscy wiemy, że mimo wydania wielu miliardów złotych na innowacyjność, w rankingu spadliśmy do najniższej kategorii w Unii Europejskiej. Jeżeli chodzi o międzynarodowe granty badawcze, dobrym przykładem jest ten najbardziej prestiżowy w Europie, nazywany Europejskim Małym Noblem, czyli granty European Research Council. Polska ma do tej pory 15 takich grantów, przykładowo prawie 3,5-krotnie mniejsze od nas Węgry mają ich 35. Instytuty badawcze. Wspominał o tym w swoim wystąpieniu pan premier Morawiecki. Mamy wybitne instytuty badawcze, które są dramatycznie niedofinansowane i mamy instytuty badawcze tylko z nazwy, instytuty żyjące na przykład z najmu nieruchomości. Instytuty badawcze znalazły się też w takim obszarze całkowitej Całkowitego braku kontroli ze strony państwa. Rozwiązania prawne, które przyjęto, powodują, że w zasadzie państwo pozbawiło się jakichkolwiek instrumentów wpływania na kształt działalności instytutów badawczych. Ogromny potencjał naukowy skupiony w tych instytutach, przy wszystkich zastrzeżeniach, które wygłosiłem, jest rozproszony i niewykorzystywany. Dużym osiągnięciem poprzednich dwóch kadencji można by za duże osiągnięcie uznać inwestycje w nowoczesne laboratoria naukowe. Rzeczywiście takich imponujących pod względem jakości sprzętu naukowego centrów badawczych powstało w Polsce kilkanaście. No, tyle tylko, jeżeli Państwo będziecie kiedyś, zapraszam serdecznie, towarzyszyli mi w wizytach w tych centrach badawczych, to przekonacie się, że większość z nich świeci pustkami, dlatego że wbrew powszechnie stosowanym w Europie i na świecie zasadom, budując te centra, nie zapewniono środków niezbędnych na ich funkcjonowanie. W Niemczech jest na przykład żelazna zasada, że jeżeli tworzy się centrum badawcze, to 15% kosztów inwestycji z góry przeznaczonych jest na utrzymanie tych centrów przez kilka najbliższych lat, zanim one się nie skomercjalizują, zanim nie zaczną utrzymywać się ze zdobywanych grantów naukowych. W Polsce mamy cały szereg przykładów. Najbardziej jaskrawym jest wrocławski EIT+, gdzie za 800 milionów wybudowano bardzo nowoczesne centrum badawcze, które nie ma dzisiaj środków nie tylko na prowadzenie badań, ale nie ma środków na codzienne funkcjonowanie. Narzędziem, które przeznaczone było do podniesienia poziomu innowacyjności polskiej nauki, polskiej gospodarki, było Narodowe Centrum Badań i Rozwoju. Niestety, jeżeli chodzi o funkcjonowanie NCBR-u, dała o sobie znać ta filozofia, o której w swoim wystąpieniu mówił pan premier Morawiecki. Fundusze unijne były wydawane, a nie inwestowane. Efektem jest dramatycznie niski poziom komercjalizacji, zastosowania gospodarczego projektów badawczych finansowanych przez NCBR. Chcę też powiedzieć, że w przeciwieństwie do innych ministrów, ja dostrzegłem oznaki niegospodarności czy nieprawidłowości finansowych tylko w jednym obszarze, właśnie w obszarze funkcjonowania Narodowego Centrum Badań i Rozwoju. Ale jeżeli sądzicie Państwo, że to, co teraz powiem, będzie jakimś elementem rewanżyzmu politycznego, to chcę powiedzieć, że te nieprawidłowości Zostały zdefiniowane na skutek kontroli, audytu, który do Narodowego Centrum Badań i Rozwoju w ostatnich dniach swojego urzędowania skierowała pani minister Kolarska-Bobińska. Ten audyt niestety potwierdził nieprawidłowości związane przede wszystkim z grupą programów Bridge. Tam doszło do takich sytuacji jak przekroczenie o 90 milionów kwoty umów na finansowanie. Tych 90 milionów w budżecie NCBR-u nie ma. Tam doszło do konfliktu interesów, do nierównego traktowania wnioskodawców itd., itd. Efektem tego audytu, podkreślam raz jeszcze, audytu zleconego przez moją poprzedniczkę jest skierowanie przeze mnie wniosku o podjęcie działań, o wszczęcie czynności ze strony Centralnego Biura Antykorupcyjnego. Także w przypadku NCBR-u doszło do drugiego obszaru działań, co do których bardzo prawdopodobne, chociaż jeszcze nie udowodnione, wydaje się stwierdzenie o nieprawidłowościach. Chodzi o wydawanie środków promocyjnych. To już media poinformowały opinię publiczną, że niewspółmiernie duża część tych środków trafiała do określonej grupy mediów. Jednym z tych mediów jest Gazeta Wyborcza, innym, szczególnie uprzywilejowanym jest tygodnik, czy był tygodnik Newsweek od momentu objęcia stanowiska redaktora naczelnego przez Tomasza Lisa, ale także stworzony przez niego portal internetowy. W tej chwili jesteśmy po audycie i my czekamy na wyjaśnienia pokontrolne ze strony NCBR-u. Jeżeli wstępne ustalenia audytu się potwierdzą, no z przykrością będę musiał także wszcząć działania natury prawnej. Reasumując, ogromny wysiłek, który w poprzednich 8 latach podjęto, żeby zreformować zarówno szkolnictwo wyższe, jak i system nauki w Polsce, nie tylko nie przyniósł korzystnych rozwiązań, ale niestety w tym czasie cofnęliśmy się w stosunku do konkurencji. To nie jest teza polityczna. Tę tezę uzasadniają zobiektywizowane kryteria, takie jak miejsce Polski w rankingach uczelni czy w rankingu innowacyjności. A zatem dzisiaj zaczynamy nie od punktu wyjścia, zaczynamy od konieczności nadrobienia regresu. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję panu premierowi i o zabranie głosu poproszę ministra cyfryzacji, panią Annę Streżyńską. Przepraszam. Bardzo proszę, pani minister.